Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku w serii Mierzymy i dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy z Sinsaya. Mamy tutaj już konkretny powiew lata, ja wiem, że tego za oknem nie widać, no ale jednak mamy już w pełni tą wiosenno-letnią kolekcję. No i mam tutaj fajne komplety, e, także skompletowałam kilka stylizacji i mam przede wszystkim sporo przygotowanych tutaj spodni, zarówno długich materiałowych, jak i także shortów o świetnych składach, także mam nadzieję, że znajdziemy tutaj wiele fajnych rzeczy razem. Jak zawsze linki do wszystkich rzeczy znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi aktualnymi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki serii Mierzymy pojawiają się dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowego filmu, koniecznie zasubskrybuj kanał. Zacznę dzisiaj od tego kompletu, który mam wrażenie, że jest najciekawszą rzeczą, którą właśnie zamówiłam w tym miesiącu, ponieważ mamy tutaj komplet wykonany głównie z lyocellu. Materiał to dokładnie osiemdziesiąt pięć procent lyocellu, piętnaście procent lnu, ma przepiękną strukturę i kolor takiej oliwkowej zieleni, totalnie mój gust. W przypadku kamizelki mamy tutaj niestety poliestrową podszewkę, to jest duży minus, jeśli chodzi o właśnie ten materiał, aczkolwiek podoba mi się ten komplet bardzo, mimo tego, że kamizelka nie jest taka bardzo podkreślająca kształty, tak jak lubię i też jest nieco dłuższa. Kosztuje pięćdziesiąt złotych, na sobie mam tutaj rozmiar L. Mamy tutaj dosyć taki standardowy dekolt w kształcie litery V. Tutaj troszeczkę mi odstaje nad biustem, ale nieznacznie, moim zdaniem ładnie się układa. Mogłaby być nieco bardziej zawężona w talii. Tutaj taki paseczek w talii z tyłu by się przydał, żeby ten materiał złapać, ściągnąć do tyłu. Tu akurat luzy mam dosyć duże, ale wydaje mi się, że leży fajnie i będzie też ładnie wyglądała do innych elementów. Rozmiarówka standardowa, jak dla mnie właśnie mogłaby być nieco krótsza, ale tak czy inaczej uważam, że jest naprawdę godna uwagi. Na dole bermudy i wiecie dobrze, że ja bardzo nie lubię takiej długości spodni. Mam wrażenie, że są takie bardzo dziadkowe i nie podoba mi się to. Podwinę może tutaj tę kamizelkę, żebyście lepiej po prostu widzieli spodnie w tym momencie. Ja zamówiłam z myślą, że ja po prostu bym te shorty skróciła. Skróciła do wysokości pewnie połowy uda. Mniej więcej coś takiego już powinno grać zdecydowanie lepiej w moim e, przypadku. E, a że materiał jest tutaj, wiecie, rewelacyjny, no to na pewno zostawię. E, raczej w komplecie, ponieważ widzę to i może nie będzie mi przeszkadzać jakoś bardzo e, ta podszewka, ale na pewno spodenki zostaną ze mną właśnie, skrócę do takiej długości, e, ponieważ naprawdę fajnie leżą. Cena tutaj to pięćdziesiąt złotych, na sobie mam rozmiar X L i co wam zaznaczę, no to faktycznie rozmiarówka jest zaniżona, a także bierzemy rozmiar większy niż normalnie nosimy. Ja zawsze zamawiam rozmiar L Sinsaya i leży świetnie, a tutaj ta X L-ka jest tak idealnie dopasowana w talii. Znajdują się tutaj zaszewki, jest sporo materiału, nie podkreśla brzucha Fajnie leży w pośladkach. Mam troszeczkę luzu nad pośladkami, ale nieznacznie. Co mi się osobiście podoba, to to, że nogawki są naprawdę bardzo luźne, więc na moich szerokich udach nic się nie opina, nie zbiera materiał, no wygląda to naprawdę bosko, tylko po prostu dla mnie nie w tej długości, ale wiem, że wy zdecydowanie preferujecie dłuższe długości, jeśli chodzi o spodenki i, i spódniczki, niż ja osobiście preferuję. Następnie biały komplet z domieszką lnu, dokładnie tutaj skład to w siedemdziesięciu procentach wiskoza, w trzydziestu procentach len. I tak naprawdę wiele teraz elementów znajdziemy w Sinsayu z dokładnie tego samego materiału. Koszule zarówno z długim rękawem, jak i z krótkim, spodnie długie czy krótkie, które też Wam za chwilkę pokażę. Jeśli chodzi o koszulę, cena tutaj to czterdzieści złotych. Na sobie mam rozmiar M, ze względu na to, że koszule lniane zawsze są zbyt duże i w moim przypadku ta M-ka naprawdę daje taką odpowiednią ilość luzu. Mam tutaj pełen komfort, rękawy są tak minimalnie luźne, ale po tej dopasowanej stronie, a tułów jest nieco luźniejszy. Moim zdaniem układa się bardzo, bardzo dobrze. Tutaj widziałabym nieco inne jedynie guziki, ponieważ tutaj są takie holograficzne guziki, które troszeczkę mi po prostu do tego materiału nie pasują. Wolałabym, gdyby były po prostu klasyczne białe, czy jakieś takie beżowe, brązowe, wiecie, ala drewniane. To zdecydowanie by to lepiej wyglądało, ale leży ogólnie fajnie. Jest um, o długości za pośladki, jest naprawdę w porządku, aczkolwiek mnie gryzie. I w tym momencie, mimo że te dwa elementy są z dokładnie tego samego materiału, to czuję to w przypadku koszuli, ale nie czuję tego za bardzo w przypadku spodni, tylko że spodnie są bardzo luźne, a tutaj jednak ten materiał jest dopasowany w ramionach, w rękawach i w przypadku tej koszuli wybór kolorystyczny jest bardzo duży, no i właśnie te elementy sobie można tak miksować, jakby niektóre kolory są tylko właśnie w wersji długiej, niektóre tylko w krótkiej, ale na pewno znajdziecie coś dla siebie, jeśli właśnie Wam ten model się podoba. Jeśli chodzi o spodnie, to one kosztują także czterdzieści złotych. Na sobie mam rozmiar L. Są to spodnie o średnim stanie, nie zakrywają mi tutaj pępka. Mają bardzo cienki, cienką gumkę, a właściwie nie gumkę, tylko po prostu miejsce właśnie na ten sznurek, który możemy sobie tę talię zwęzić. I moim zdaniem ładnie to wygląda, bardzo minimalistycznie, nie są aż takie, wiecie, luźne, workowe, jak często właśnie spodnie z lnem czy lniane mają w zwyczaju, ale materiał jest mocno prześwitujący, mam cielistą bieliznę na sobie, no i jest ona widoczna, tak samo widoczne są kieszenie, więc trzeba na to zwrócić uwagę, no więc tutaj trzeba by było dobrać, wiecie, kolorystycznie idealny kolor bielizny, żeby to się nie rzucało w oczy. Długość moim zdaniem jest idealna, ładnie leżą, fajnie są dopasowane w pośladkach, ale luźne tutaj po całości, więc zdecydowanie bardzo, bardzo godne uwagi moim zdaniem. Następnie shorty, które jak widzicie są z wysokim stanem, tutaj taką standardową gumką, kosztują trzydzieści złotych, na sobie mam rozmiar L. Moim zdaniem leżą świetnie. Zarówno jest tutaj fajne dopasowanie w talii, ale też mocno się rozciąga, jeśli będzie faktycznie taka potrzeba. Jak widzicie, nogawki są tak idealnie luźne, dzięki czemu brzuch tutaj nie jest podkreślony. Materiał nie opina mi się na udach, więc nigdzie materiał się nie zbiera.
Nie opina, mam tutaj pełen luz, pośladki są lekko podkreślone, wygląda to moim zdaniem przepięknie, długość też idealna, taka jaką właśnie lubię. Jak tylko spojrzałam na nie na stronie, to wiedziałam, że to będzie model dla mnie, dlatego słuchajcie, zamówiłam w czterech różnych odcieniach. I nie będę mierzyła tutaj każdego koloru po kolei, ponieważ wydaje mi się to, że to nie ma po prostu sensu, ale pokażę Wam, jakie kolory zamówiłam. Mam tutaj zarówno błękitną wersję, czarną, ale także taką oliwkową, zieloną, limonkową, ciężki do opisania kolor. Na stronie wiem, że było jeszcze dostępne ciemniejsze niebieskie, koralowe i być może jeszcze jakieś inne kolory, ale stwierdziłam, że to będą fajne odcienie dla mnie. No i moim zdaniem będą to fajne spodenki, wiecie, tak do latania na co dzień, czy po domu, czy na jakieś spacery, zakupy i tak dalej. Dlatego też wiedziałam, że przyda mi się tutaj, wiecie, większa ilość, ponieważ będę w nich regularnie chodziła latem. Kolejny komplet z lnem to taki garniturowy, na górze marynarka o skróconej długości, która kosztuje sześćdziesiąt złotych. Na sobie mam tutaj rozmiar L. Jeśli chodzi o skład, no tutaj wypada gorzej ze względu na to, że w pięćdziesięciu procentach jest to poliester, reszta to jest właśnie mieszanka wiskozy, bawełny oraz lnu, więc tutaj ta domieszka lnu jest mała, ale jest widoczna i struktura i wiecie, taka nieregularność, jaka jest właśnie częsta w przypadku wyrobów z lnem. Jeśli chodzi o podszewkę, tutaj są dwa rodzaje podszewki tak naprawdę, ponieważ w rękawach znajdziemy taką standardową poliestrową w stu procentach podszewkę, a jeśli chodzi o tułów, to tutaj jest taki materiał bardzo cieniutki, trochę ala siateczkowy i tutaj jest osiemdziesiąt procent poliester, dwadzieścia procent bawełny, ale od razu czuć, że ten materiał będzie zdecydowanie przyjemniejszy. Nie wiem, co to jest za oszczędność, żeby korzystać z dwóch różnych materiałów, ale często ostatnio widziałam tak, że właśnie podszewka w rękawach jest stuprocentowo poliestrowa, a lepsza w tułowiu. Wolałabym zdecydowanie ten materiał, który jest tutaj w tułowiu, po całości byłoby zdecydowanie lepiej. Moim zdaniem ta marynarka naprawdę prezentuje się świetnie. Bardzo dobrze podkreśla ramiona i jest idealna na szerokość. Fajnie daje taki ostrzejszy look ze względu tutaj właśnie na poduszki, ładnie zakończone rękawy. No wszystko tak naprawdę super. U mnie się troszeczkę rozchodzi w biuście, ale to jest normalne. Gdyby na przykład biustonosza nie miała bardziej jakiś top standardowy, no to też wtedy inaczej będzie się ten biust rozkładał i będzie to wyglądało lepiej. W przypadku biustonosza zawsze jednak ta miseczka, wiecie, jest tutaj ułożona, <laughs> gdzie powinna, jest bardziej wypukła i dlatego wtedy też te marynarki mi się w ten sposób rozchodzą. Spodnie są wykonane z dokładnie tego samego materiału, także to super ze sobą pasuje, ale ze względu na strukturę wydaje mi się, że sporo rzeczy, jeśli chodzi o tę markę, znajdziemy. Pokazywałam Wam fajną kamizelkę, też w zeszłym odcinku, w zeszłym miesiącu i wydaje mi się, że ona też będzie tutaj jak najbardziej pasować. Spodnie kosztują także sześćdziesiąt złotych. Na sobie mam tutaj rozmiar L. Tutaj też jest zaniżona rozmiarówka. Mam wrażenie, że tak o pół cały rozmiar. Na wdechu musiałam zapinać, no i są po prostu zbyt ciasne tutaj na wysokości talii, ale także pośladków. Tutaj ten materiał jest bardzo mocno opięty. Jakby oprócz tego wyglądają naprawdę fajnie. Stan jest tutaj wysoki, zakrywają pępek, jest dołączony ten cieniutki pasek. Wolałabym, gdyby był w brązowym kolorze. Zdecydowanie lepiej by to fitowało, jeśli chodzi o ten materiał. Nogawki są luźne, niezbyt szerokie. Tu się lekko zwężają pod pośladkami. Moim zdaniem ładnie to wygląda długościowo. Też mi super pasują, tylko tutaj właśnie ten rozmiar nie do końca. Jestem ciekawa, jakby to wyglądało w przypadku rozmiaru X L, ponieważ no tutaj, jak mówiłam, jest zaniżona rozmiarówka mniej więcej o pół rozmiaru, więc ta X L też mogłaby być zdecydowanie bardziej luźna tutaj, ale na pewno wtedy mniej będzie podkreślała wystający brzuch. Jeśli chcemy stworzyć pełną stylizację naprawdę w niskiej cenie, to zdecydowanie warto zwrócić uwagę na asortyment Sinsaya, ponieważ teraz mam na sobie rzeczy za pięćdziesiąt złotych. Bluzka kosztuje jedynie dwadzieścia złotych. Występuje w tej czarnej wersji, ale także w wersji w zeberkę. Skład to stuprocentowa wiskoza i na sobie mam tutaj rozmiar L. Jest na grubszych ramionczkach z dekoltem w kształcie litery V. Z tyłu też jest takie wycięcie, tylko że zdecydowanie mniejsze niż z przodu. Jest to materiał taki luźny, lejący, więc fajnie wygląda wsadzona w spódniczkę. Tutaj po prostu mocniej wychodzi, albo będzie ładnie wyglądała po prostu związana w supeł, albo z widocznym supłem, albo z podwiniętym pod spodem. Jeśli chodzi o spódniczkę, to tutaj cena to trzydzieści złotych. To także jest stuprocentowa wiskoza. Jest to spódniczka maxi, taka bardzo prosta, z wycięciem tutaj na nogę. Na sobie mam tutaj też rozmiar L. Gumka jest tutaj z tyłu. Dla mnie ten rozmiar jest dopasowany, no ale też wejdzie tutaj zdecydowanie większa osoba, czy też jeśli macie mocno wystające pośladki, dużą różnicę pomiędzy właśnie wymiarem w talii a w pośladkach, no to łatwo po prostu będzie Wam tę spódniczkę po prostu na siebie założyć. Występuje w tej wersji kolorystycznej, ale także gładkiej czarnej i czerwonej w drobne kropeczki i kwiatuszki, więc ładnie to wygląda tak naprawdę w każdej wersji kolorystycznej. Mi spodobała się zdecydowanie najbardziej ta wersja. Do tej stylizacji pokażę Wam także białą marynarkę z wiskozą, która kosztuje siedemdziesiąt złotych. Na sobie mam tutaj rozmiar L. Jest to taka dłuższa, prosta marynarka bez zwężenia, ale bardzo ładnie wygląda, tak narzucona, jest bardzo długa. Ja takie długie marynarki lubię w szczególności do noszenia do krótkich spodenek, do spódniczek, ponieważ wtedy to ładnie wygląda, fajnie się komponuje ze sobą, ale w tej wersji też moim zdaniem wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Jeśli chodzi tutaj o materiał, no to jest to w pięćdziesięciu procentach wiskoza. Jest tutaj miks tak naprawdę różnych materiałów, jest siedemnaście procent poliestru, ale jakby cała reszta składu jest oddychająca w pełni. Jaką znajdziemy tutaj podszewkę, to w przypadku rękawów jest to stuprocentowy poliester, w przypadku materiałów tułowiu jest to w sześćdziesięciu pięciu procentach poliester, w trzydziestu pięciu procentach bawełna, więc tutaj jeszcze lepiej ta podszewka wypada, no ale oczywiście czekamy na coś jeszcze lepszego tak naprawdę, albo taka podszewka po prostu po całości. Jak widzicie, ma podwinięty rękaw, dla mnie to jest akurat zaleta, ze względu na to, że ja lubię chodzić w marynarkach, ale zazwyczaj mi jest za gorąco, gdy są długie rękawy, a często po prostu marynarki jednak zjeżdżają, nie trzymają się w jednym miejscu. Nie wiem, czy w swojej szafie znajdę zastosowanie dla takiej marynarki, ale jeśli potrzebujecie dodać białą marynarkę, no to wydaje mi się, że warto właśnie sprawdzić na sobie ten konkretnie model. W zeszłym roku kupiłam taką koszulę tylko w wersji biało-beżowej właśnie w paski, a teraz znalazłam biało-różową, kosztuje pięćdziesiąt złotych. Wykonana jest z wiskozy z piętnastoprocentowym lnem, jest bardzo, z bardzo cieniutkiego materiału. Na sobie mam rozmiar L, jak widzicie jest taka luźniejsza. No ja właśnie tego typu koszulę lubię nosić albo związane, jak to często widzicie u mnie, albo właśnie tak puszczone po prostu luzem, rozpięte, jakoś nie czuję się za bardzo w koszulach, gdy są zapięte, tak zdecydowanie lepiej mi to leży. To jest fajna opcja na lato, przewiewna, która jednocześnie ochroni nas przed słońcem, czy gdy już będzie tak chłodniej, wiecie, wieczorami, żeby coś jednak na siebie zarzucić, będzie fajnie wyglądać właśnie do jakichś białych rzeczy, beżowych, czy po prostu jeansowych, więc to jest coś super moim zdaniem i też ten delikatny kolor będzie, wydaje mi się, pasował każdemu. Jeśli chodzi o spodnie, kosztują one pięćdziesiąt złotych. Są wykonane z wiskozy głównie, ponieważ pięćdziesiąt pięć procent, ale w składzie znajdziemy także inne materiały, w tym też troszeczkę poliestru, ale tylko siedemnaście procent. Na sobie mam rozmiar L. Są one dosyć dopasowane. Wydaje mi się, że tutaj ten rozmiar jakby jest ok, ale może X L leżałaby nieco lepiej. Bym pewnie się czuła bardziej komfortowo, ponieważ materiał troszeczkę jest opięty na udach. Brzuch też lekko podkreśla, ponieważ tutaj w pośladkach i właśnie na górnej części ud jest ten materiał opięty, ale tak to wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Jest to model Karot, występuje w tej wersji kolorystycznej, ale także szałwiowej oraz takiej we wzory, trochę tropikalnej. Wydaje to się jak dla mnie wydaje fajna opcja na lato, w momencie, gdy na przykład do pracy musicie nosić jednak długie nogawki, długie spodnie, to będzie fajna opcja, albo na taką pogodę, wiecie, jeszcze wczesnowiosenną czy wieczorami latem, to będzie naprawdę coś super. Jak widzicie, są z wysokim stanem, mają gumkę i jeszcze dodatkowy sznurek, Wyglądają naprawdę całkiem, całkiem przyjemnie. Z krótszych rzeczy mam tutaj jeszcze takie shorty imitujące spódniczkę, które kosztują czterdzieści złotych. Wykonane są z tego samego materiału co poprzednie spodnie, czyli jest to właśnie ta mieszanka wiskozy z lnem z odrobiną poliestru. Na sobie mam rozmiar L i leżą perfekcyjnie i moim zdaniem to jest coś cudownego i to jest coś, co zostawię i nawet wydaje mi się, że zamówię właśnie czarną wersję z tego modelu, ze względu na to, że stan jest faktycznie w najwęższym miejscu w talii, dodatkowo jest tutaj gumka z tyłu, więc w momencie, gdy będzie potrzeba, to też zrobi się tutaj miejsce. Bardzo ładnie leży, daje ten efekt właśnie trapezowy, troszeczkę się rozchodzi na bok. Tutaj są dwie warstwy materiału, więc troszeczkę jest zakamuflowany brzuch. Nie tak do końca, na pewno lepiej by to wyglądało, gdyby tutaj nie było tego przeszycia, tylko ta klapa jakby była tak totalnie luzem. Jest trochę luzu, trochę materiału nad pośladkami, ze względu tutaj na gumkę, no to jest więcej materiału, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. Nogawki przede wszystkim są luźne, więc nie ma żadnych ograniczonych ruchów, nic się tutaj nie marszczy, no po prostu boskie. I uwielbiam w tego typu modelach właśnie takie delikatne wycięcia, także ja jestem absolutnie zakochana i moim zdaniem będzie to hit na lato. Następnie mam na sobie dzianinową kamizelkę, która kosztuje czterdzieści złotych, wykonana jest w połowie z wiskozy i jeśli chodzi o materiał, jest bardzo cieniutki, przyjemny, mięciutki i ten kolor jest oznaczony jako kremowy, ja bym powiedziała, że bardziej nawet w stronę takiego masełkowego, żółtego wchodzi, ale dostępna jest także czekoladowo-brązowa wersja. Na sobie mam rozmiar L i jak widzicie jest dopasowanie w biuście, odrobinę się tutaj w biuście rozchodzi. Dekolt jest ładny w pałkę. Mi się nie podoba tylko to, że właśnie pod pachami tak odstaje, ponieważ ona jest ogólnie taka dosyć szeroka tutaj. Gdybym miała to wycięcie może większe, no to wtedy lepiej by to wyglądało, ale wydaje mi się, że po prostu do moich proporcji, do mojej figury do końca nie pasuje, aczkolwiek widziałabym ją w swojej szafie, że pasowałaby mi do wielu rzeczy. Jeśli chodzi o dół, to mam tutaj spodnie w takim szałwiowym kolorze, stonowanej zieleni. Są one z wiskozy i kosztują jedynie trzydzieści złotych. Dostępne są w tej wersji kolorystycznej, ale także czarnej. Na sobie mam tutaj rozmiar L i są to spodnie typu curved, czyli mamy luźniejsze u góry, zwężające się ku dołowi. Tutaj też jest zaszewka i ogólnie na przestrzeni brzucha pod spodem jest dosyć dużo luzu, ale jeśli chodzi o pośladki i uda tutaj w górnej części, to co u mnie jest zazwyczaj problematyczne, no to tutaj ten materiał jest bardzo dopasowany. Jakby pośladki wyglądają super, ale przez co tutaj jest dopasowanie, a na górze luz materiału. Więc w przypadku tego modelu zdecydowanie lepiej wyglądałby większy rozmiar. Stan jest tutaj wysoki, z gumowaniem i jeszcze ze sznurkiem.
No, moim zdaniem wyglądają naprawdę super. Długość przed kostkę, ale ze względu właśnie na taki dopasowany model, to jak najbardziej pasuje. Znalazłam na stronie topy z lamówką, więc od razu wpadły do koszyka dwa kolory. Na sobie teraz mam wersję białą z czarną lamówką. Ten top kosztuje dwadzieścia złotych i wykonany jest z bawełny z pięcioprocentowym elastanem. Skład jest super, materiał dosyć cienki, lekko prążkowany, no i troszeczkę prześwituje, prześwituje moje znamie na przykład. Jakby nie wiem, czy to jest coś, co mi przeszkadza, w sensie wydaje mi się, że na co dzień właśnie do tych shortów z lnem, które Wam wcześniej pokazywałam, że byłaby to fajna sprawa, ale wiadomo, że zdecydowanie lepiej by <laughs> wyglądał ten top, gdyby był po prostu z grubszego materiału, bardziej kryjący. Mierzę tutaj rozmiar M, leży super, jest dopasowany. No jeśli chodzi o długość, no to powiedziałabym standardowa. Na dole spodnie wiskozowe w czarnym kolorze, które kosztują czterdzieści złotych. Na sobie mam tutaj rozmiar L, są to wide legi z gumką tutaj w talii o wysokim stanie. No wyglądają bardzo ładnie, rozmiarowo idealnie pasują, na długość też jak widzicie świetnie to wypada. Nogawki są luźne, zwiewne, przyjemne. No faktycznie tutaj Sinsay zdecydowanie zaskakuje, jeśli chodzi zarówno o wybór właśnie takich wiskozowych spodni, ale także przede wszystkim na cenę. Czarna wersja tego topu wygląda zdecydowanie lepiej, ponieważ tutaj ze względu na kolor ten top nie prześwituje, więc tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń i na pewno zostanie ze mną. Jeśli chodzi o spodnie, na dole nie wyglądają one zbyt dobrze, a to dlatego, że tutaj właśnie ponownie rozmiarówka jest zaniżona. Ja ostatnio nawet chciałam powiedzieć dużo dobrych słów, jeśli chodzi o rozmiarówkę spodni w Sinsayu, ponieważ mam wrażenie, że ona była taka, wiecie, równa, jednolita spośród zarówno jeansów, jak i także materiałowych spodni, ale dzisiejszy odcinek pokazał, że niektóre modele w rozmiarze L były na mnie idealnie dobre, a inne zdecydowanie za małe. Tutaj zdecydowanie musiałabym wymienić te spodnie na rozmiar większy, żeby one po prostu wyglądały teraz ledwo, tak naprawdę je zapięłam. Jeśli chodzi o cenę, to pięćdziesiąt złotych, materiał głównie poliester, jest to domieszka wiskozy siedemnaście procent i domieszka elastanu. No generalnie to są takie bardziej eleganckie spodnie do pracy, bym powiedziała, wide legi, które są o wysokim stanie, z szerokim tutaj pasem, zakładkami i luźnymi nogawkami. Nie jest to model dla mnie ze względu na długość, jak możecie zobaczyć, są one przykrótkie, no i w przypadku tak szerokich nogawek to nie jest coś, co lubię. Nogawki są szerokie zarówno bokiem, jak i przodem i jeszcze byłyby zdecydowanie większe w przypadku odpowiedniego rozmiaru. Spodnie występują zarówno w tym kremowym kolorze, jak i także w takiej wersji brązowej, niezbyt ciemnej, więc jakby fajne wersje kolorystyczne, ale tutaj trzeba pamiętać o tym, żeby wziąć większy rozmiar niż normalnie nosicie. No i kochani, to by było wszystko. Mam wrażenie, że naprawdę film był udany, o ile Było tutaj kilka rzeczy takich, które może nie do końca na mnie leżały, a, ale też zamawiam tutaj rzeczy, które po prostu uważam za ciekawe, a nie wszystkie jakby są typowo pode mnie, pod moją figurę. Ja sama zostawiam wszystkie shorty tak naprawdę i temu shorto spódniczkę, którą wam pokazałam, oraz ten top zdecydowanie zostaje ze mną, ale reszta wydaje mi się, że wróci do sklepu. Jeśli szukaliście czegoś nowego do dodania do szafy, to mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś w tym filmie czy w poprzednich e, odcinkach z tej serii. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!